Cześć! Wybieramy najlepszą polską mapę na serii Atlas Polski do Farming Simulator 19. Zaczynamy od 4 ćwierćfinałów, w każdym po 5 map. W drugim ćwierćfinale znalazły się mapy Swojskie Pola, Sandomierskie Okolice, Kolonia 1990, Dzika Mapa oraz Cybuchowo. W opisie znajdziecie link do głosowania. Na swoich faworytów możecie głosować od momentu publikacji tego materiału. Po 24 godzinach od publikacji zostaną odczytane wyniki i ogłoszone na karcie społeczności. Do następnego etapu przejdą tylko dwie mapy z największą ilością głosów.